Beata Szydło objęła stanowisko premiera po wygranej Zjednoczonej Prawicy w wyborach parlamentarnych dwa tysiące piętnastego. Chociaż ostatecznie została zastąpiona przez Mateusza Morawieckiego, wciąż pozostaje ważną dla polskiej polityki personą, która wkrótce wystartuje w elekcji do P. Postawę polityk w bardzo ostrych słowach zdecydował się więc skomentować były działacz PiS. Beata Szydło została już oficjalnie ogłoszona jako kandydatka Prawa i Sprawiedliwości w tegorocznych wyborach do Parlamentu Europejskiego. Była premier może więc wkrótce wyjechać do Brukseli, aby tam reprezentować Polskę oraz jej interesy. Beata Szydło nie jest dobrą kandydatką do P. Stanowcza opinia byłego polityka PiS. Decyzję o starcie polityk w elekcji zdecydował się już skomentować Michał Kamiński, który pozostawał wysoko postawionym członkiem Prawa i Sprawiedliwości od dwa tysiące drugiego do dwa tysiące dziesiątego roku. Dziś poseł nie ma już nic wspólnego z dawnym ugrupowaniem, dlatego też nie boi się otwarcie krytykować decyzji podejmowanych przez jego kierownictwo. Kamiński w wywiadzie dla Wirtualnej Polski odniósł się do słów Mateusza Morawieckiego, który stwierdził otwarcie, iż nie widzi drugiej tak proeuropejskiej partii w Polsce, jak właśnie PiS. Komentując stwierdzenia premiera, polityk przypomniał niedawne działania Beaty Szydło, starającej się obecnie o mandat do P. To jest ugrupowanie, którego czołowi liderzy nazywali flagę Unii Europejskiej szmatą. Pani Beata Szydło, poprzedniczka pana Morawieckiego, wynosiła flagę europejską z kancelarii prezesa Rady Ministrów po raz pierwszy od daty wejścia Polski do Unii Europejskiej, a nawet wcześniej te flagi tam wisiały.
Pani Beata Szydło chciała je wyrzucić i jedzie dziś do Brukseli po kasę, bo jest to osoba niezwykle pazerna, co udowodniła całym swoim życiem, stwierdził niezwykle krytycznie Kamiński w rozmowie z Markiem Kacprzakiem. Michał Kamiński krytykuje całość działań PiSu władzy. Wcześniej były polityk PiS odpowiedział także na pytanie dotyczące kwestii umiejętnego czytania przez ugrupowanie społecznych nastrojów. Poseł stwierdził, iż siła polityczna Jarosława Kaczyńskiego nie jest wcale sprawna w tym zakresie, o czym świadczyć ma szereg nietrafionych jego zdaniem decyzji. Gdyby Prawo i Sprawiedliwość umiało czytać nastroje społeczne, to by nie wyprowadzało Polski z Europy, nie wprowadzałoby klerykalizacji, nie zachowywało się tak ordynarnie, w sposób chciwy na poziomie zarówno personalnym, jak i strukturalnym, powiedział bardzo stanowczo Michał Kamiński, uderzając tym samym w pozostałych działaczy ugrupowania rządzącego. Beata Szydło nie odpowiedziała jeszcze oczywiście na krytykę dawnego polityka Prawa i Sprawiedliwości. Nie uczynił tego także żaden z jej partyjnych współpracowników.